Witam Państwa w programie wyborczym Komitetu Wyborczego Wyborców Tadeusza Jędrzejczaka. Moim gościem i Państwa gościem jest mój zastępca od kilku lat, pan Stefan Sejwa. Witam Cię, Stefan.
Witam serdecznie, witam Państwa.
Stefan Sejwa był przez wiele lat i należał do tej grupy największych moich krytyków, ale należał też do najbardziej pracowitych radnych, dlatego też przed kilkoma laty zaprosiłem Stefana Sejwę do siebie, a znaliśmy się wtedy już od wielu, wielu lat i ceniłem sobie jego uwagi, czasami złośliwości, ale też i dowcip, i dlatego też poprosiłem Stefana do siebie i w godzinach popołudniowych zaproponowałem Stefanowi Sejwie, ażeby został moim zastępcą. Jak wspominasz tę chwilę, Stefan?
Duże przeżycie. Byłem zaskoczony bardzo, nie spodziewałem się takiej propozycji i przyznam się szczerze, że pierwsze godziny to nie zdawałem sobie z tego sprawy, nie docierało to do mnie. Dlatego oddzwoniłem do szefa z prośbą o przynajmniej jeden dzień lub dwa namysłu. Nie było to takie wszystko łatwe.
Ale wtedy też miała miejsce druga e, historia, mianowicie e, Stefan Sejwa w imieniu Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej przygotował bardzo wiele dokumentów, wiele stanowisk, najczęściej krytycznych wobec propozycji prezydenta, ale wtedy, kiedy jako jeden z najlepszych radnych Rady Miasta zostawał prezydentem, okazało się, że ci, którzy wcześniej korzystali z jego umiejętności, pracowitości, stali się jego największymi krytykami. Ja słyszałem w radio, w telewizji wypowiedzi radnych, że Stefan Sejwa sobie nie poradzi, że Stefan Sejwa nie ma osobowości i szereg innych rzeczy. Otóż Stefan, chcę Ci powiedzieć dzisiaj publicznie, bo nie miałem nigdy okazji tego zrobić, a okazja ku temu myślę jest dobra, że nie tylko poradziłeś sobie znakomicie, ale i ludzie w mieście szanują twoje, twoją wiedzę, twoje zaangażowanie, pracowitość, a ja bardzo szanuję sobie naszą współpracę. Dlatego gratuluję Ci tych lat współpracy nie tylko ze mną, ale też i pracy dla miasta. Jak, który moment, który moment współpracy, który moment pracy na rzecz miasta, która chwila, która może sesja budżetowa, może głosowanie, co utkwiło Ci najbardziej w pamięci?
Wiele było takich sytuacji i wątków, ale pamiętam pierwszą sesję, na którą mnie wydelegował pan prezydent i przedstawiałem tam kilka spraw. No i byłem w tej nowej roli taki właściwie nieprzygotowany chyba do końca, bo jako radny zdawałem sobie sprawę, co mogę i, i jakie są moje kompetencje, ale było luźniej, bo nie odpowiadałem za podejmowane decyzje.
Natomiast tu jako wiceprezydent miasta szybko sobie zdałem z tego sprawę, że to nie tylko się mówi, deklaruje, ale odpowiada faktycznie za to, co próbuje się przedstawić, czy zachęcić do tego, żeby to było realizowane, czy wprowadzić to po prostu w życie. I wróciłem z tej pierwszej sesji, a pan prezydent mnie powitał w swoim gabinecie i powiedział: Stefan, no pierwszy debiut masz udany. No i taki się czułem podbudowany, że, że ten pierwszy ruch na linii takiej oficjalnej, tu Rada Miasta, wiceprezydent, no został jakby dostrzeżony jako pozytywne zadziałanie i to mi tak bardzo utkwiło w pamięci.
Jesteś od wielu lat związany z Gorzowem, uczyłeś mechaniku, yy, kończyłeś tutaj w Gorzowie studia, tutaj zacząłeś swoją karierę jako radny, jesteś zastępcą prezydenta. Przygotowaliśmy bardzo poważny program na wybory. Przygotowałeś również ty, głównie z koleżankami i kolegami, kandydatami z naszego komitetu wyborczego, również programy w dzielnicach, czyli w okręgach, w których będą ludzie wybierali swoich przedstawicieli. Co w tym dużym programie twoim zdaniem jest najistotniejszego, tym dużym programie, który my nazywamy Robocze dwadzieścia jeden test dla Gorzowa na dwudziesty pierwszy wiek?
To jest rzeczywiście program bardzo ważny i optymistyczny. Obejmuje dwadzieścia jeden głównych zadań, które nazywamy jako indykatywne. Poprzez realizację tego programu byśmy zainwestowali w Gorzowie, sumując prawie miliard złotych. Gdyby rzeczywiście wszystkie zadania przyjęte w tym programie zostały zrealizowane, to w mieście nastąpiłaby w przeciągu czterech kolejnych lat nowa jakość życia, dynamiczny rozwój. To jest nieporównywalne do sytuacji takich, które wstecz miały miejsce, bo tu mamy gwarantowane środki, tak zwane zitowskie, ale również y, środki, które jako zewnętrzne, unijne pozwolą na to, że wiele dziedzin życia w Gorzowie naprawdę będzie rozwijało się bardzo dobrze.
Generalnie położymy nacisk na śródmieście Gorzowa, na jego prawobrzeżną część. Tutaj powstanie nowy układ komunikacyjny, modernizacja układu tramwajowego, całego podsystemu tramwajowego, piętnaście nowych tramwajów, obiekty użyteczności publicznej, których w Gorzowie tak bardzo brakuje. Nie wiem, czy wiesz, po wojnie jedyny obiekt użyteczności publicznej zbudowany za publiczne pieniądze, a nie w ramach inwestycji przemysłowych, to było kino Kopernik, które rozebraliśmy i w tym miejscu zbudowaliśmy nowoczesną filharmonię, która będzie służyła mieszkańcom Gorzowa i regionu przez następne pewnie sto, dwieście czy trzysta lat.
Pamiętam.
Zawarcie, na którym mieszkasz, miało największą bolączkę, to był ruch tirów przez Koniawską, most na kanale Ulgi, most Śródmiejski. To rozwiązaliśmy, tiry zniknęły. Nie było kanalizacji, kanalizacja została zbudowana. Kształtuje się Zawarcie Zakanale jak chyba najładniejsza dzielnica Gorzowa, bo będzie to dzielnica wilowa, ale to, co jest bliżej miasta, myślę tutaj bliżej Warty, bliżej kanału Ulgi, wymaga jeszcze wielu nakładów inwestycyjnych. Dzięki Twoim staraniom ulica Koniawska ma nową nakładkę zbudowaną dla miasta za darmo. A co przed nami? Co powinniśmy i co proponujesz na najbliższe cztery lata dla mieszkańców tej części Gorzowa zrobić?
Na pewno kontynuacja w dalszym ciągu przebudowy remontów dróg i tutaj y, zakończenie przebudowy ulicy Kobylogórskiej, y, na Zakanalu y, bardzo ważnej ulicy Sulęcińskiej, y, następnie bliżej tutaj już na samym Zawarciu na pewno remont takich dróg jak ulica Fabryczna, Towarowa, Śląska i te małe takie ulice właśnie, które na takich osiedlach y, mamy jeszcze niedokończone, to ulica również y, Bracka, Sielska, część Lipowej.
Ale też te ulice małe, które są wokół stadionu żużlowego.
Y, ulice, które również wymagają remontu, to ulica Krótka, y, ulica y, również y, wymagająca takiego remontu.
No tak, ale tam masz też y, młodych ludzi. Szkołę podstawową numer cztery, która wygrała y, nie tak dawno w rankingu i w głosowaniu w ramach budżetu obywatelskiego. Masz tam podwórka, ludzi tam znasz i co tym ludziom y, proponujesz?
W szkołach mamy bazę dosyć dobrą, bo robiliśmy termo czwórki, dziesiątki i drugiego liceum ogólnokształcącego, ale w tej chwili będziemy kontynuować dosyć duże remonty, jeżeli chodzi o nawierzchnię, boisko przy szkole podstawowej numer dziesięć na Towarowej, jak również przy tej wymienionej ulicy Kobylogórskiej również realizacja będzie podjęta zagospodarowania całego terenu poza boiskiem, ale również na ulicy Nowej, bo to też jest część tego rejonu, to budowa placu zabaw, czyli unowocześnianie, uatrakcyjnianie placówek oświatowych też tutaj jest bardzo ważne.
A teraz? I Zespół Szkół Ogrodniczych w Zieleńcu pozostaje. Przeszedł bardzo gruntowną modernizację, jeżeli chodzi o funkcjonowanie szkoły i jakość kształcenia i wyniki, z czego się bardzo cieszymy, bo nabór do tej szkoły będzie wzrastał, bo akurat w tych zawodach, które tam są, będą potrzebni absolwenci. Także myślę, że idzie dobry czas dla tego regionu Gorzowa, tym bardziej, że problemy infrastrukturalne, te najdroższe, te najbardziej pracochłonne, zostały przez nas rozwiązane. Chciałem Ci podziękować za gościnę w moim programie, za to, że zgodziłeś się być liderem listy mojego komitetu wyborczego właśnie z tego okręgu, w którym mieszkasz od wielu, wielu lat i gdzie masz wielu znajomych i przyjaciół, dla którego bardzo wiele serca włożyłeś w ostatnich latach. Przypomnę Państwu, że Państwa i moim gościem był pan Stefan Sejwa, kandydat na radnego z Komitetu Wyborczego Wyborców Tadeusza Jędrzejczaka, obecny wiceprezydent kilku lat i wielokrotny radny. I zachęcam Państwa, bo warto głosować nie tylko na mój komitet, a również na jego lidera, który jest człowiekiem bardzo pracowitym, bardzo kompetentnym i całkowicie oddanym sprawom miasta. Ja Państwu dziękuję za to, że mogliśmy w Państwa domach gościć. Życzę Państwu miłego dalszego oglądania naszych programów. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.